W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się w ramach kursu artroskopii stawu łokciowego. Należy podkreślić, że tego typu kursy są na naszej mapie ortopedycznej rzadkością, dlatego że staw łokciowy i jego leczenie, a zwłaszcza artroskopia, nie jest jeszcze tak popularne jak artroskopia barku czy artroskopia kolana, które ugruntowały już swoją pozycję na rynku ortopedycznym. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy do operacji chorego po urazie stawu łokciowego, który przed laty doznał zwichnięcia, po którym nastąpiło stopniowe pogarszanie się zakresu ruchomości stawu i postępujące dolegliwości bólowe. W ramach przeprowadzonej diagnostyki stwierdza się obecność licznych wyrośli kostnych i ciał wolnych w obrębie jamy stawowej. Artroskopia będzie miała służyć nie tyle diagnostyce, co operatywie, a więc usunięciu tych czynników, które są odpowiedzialne za te wszystkie patologie i problemy związane z, głównie z ograniczeniem ruchomości.